Dzisiaj w Brookhaven biedna mama i bogata mama adoptowały mnie, ale to, co się działo potem, przechodzi ludzkie pojęcie. Pamiętaj, by koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napisz w komentarzu mama, a przypnę ci serce. Czemu nikt nie chce nas adoptować już, słuchajcie, piąty rok dosłownie. O, zobaczcie, ktoś idzie.
Wynocha, nie przyjmujemy tutaj menelek ani żebraczek. Ale spokojnie, ja chciałam synka adoptować, mojego synka. Że co, pani chce adoptować kogoś? Przecież pani jest w jakichś kocich, jakichś dziwnych ubraniach. No wiem, wiem, skóra z kota, ale trudno. Chciałam prosić o jakiego, jakieś dziecko do adopcji, bo potrzebuję jakiegoś synka. No dobra, niech se pani kogoś wybierze, tylko szybko.
O nie, słuchajcie, ona wygląda jak jakaś totalna menelka, zobaczcie, ona jest chyba mega biedna, ona ma jakieś ubranie z jakichś podartych kotów, słuchajcie, to jest chyba kocia skóra, co ja nie chcę być przecież adoptowanym, nie, nie, słuchajcie, ja nie chcę tylko, żeby ona mnie nie adoptowała.
No kogo by tutaj wybrać? Kogo my tutaj mamy?
Nie, słuchajcie, ja nie chcę, ja nie chcę, ona pewnie mieszka, słuchajcie, w jakimś szałasie, nie, tylko nie chcę mieć takiej mamy, nie, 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 nie.
O, jaka ładna dziewczynka blond włosy tutaj stoi. No, kochana, może ciebie bym adoptowała. Chociaż, chociaż nie, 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 może zaraz nie, nie. A może tutaj tego chłopczyka z zieloną czapką?
O, e, zielona czapka, to jestem chyba ja, nie, proszę, nie, proszę, bardzo pani, pani, nie, proszę, proszę pani tutaj.
Tak, tak, chodź tutaj, chłopczyku, wyglądasz takiego miłego chłopca.
Nie, proszę, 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 tylko nie mnie, tylko nie mnie, proszę. Nie, nie, to jest jakaś pomyłka, ciociu, ciociu, proszę, tylko nie ona, ona, ona naprawdę jest jakąś menelką, proszę.
Ej, ej, zaraz, ty nie masz nic do gadania, masz się jej słuchać. Jeżeli cię będzie adoptować, to będzie.
Proszę, nie, nie, czemu ja, czemu ja?
Tak, tak, chodź tutaj, maluszku, chciałam cię adoptować, co mam zrobić? A nic, tylko pani dokumenty wypiszę i po sprawie. Okej, poproszę. Okej, tutaj zaświadczenie, o tym proszę, proszę, tutaj bardzo. Ostatni podpisik i dziękuję, synek jest pani. Tutaj proszę, dziękuję.
E, moi drodzy, nie, czemu ja, naprawdę?
Ha, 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 teraz gnij z tą menelką, my tu sobie zostajemy i czekamy na prawdziwą, bogatą mamę.
Słuchajcie, nie, czemu ja, czemu ja po pięciu latach w tym domu, słuchajcie, wreszcie mnie adoptuje jakaś biedna mama menelka. Zobaczcie, wynosi mnie już stąd.
Dobra, synek, idziemy do twojego nowego, pięknego, luksusowego domku.
Ale mamo, gdzie my w ogóle mieszkamy? Może w tym osiedlu tutaj na górze mieszkamy? To może jakaś fajna willa tutaj, zobaczcie, na górze czy coś w ogóle. Ej, ej, tu jest jakiś namiot w ogóle, ej.
Tak, synek, to jest twój nowy domowy namiot ze skóry z jelenia.
A, e, co? To jest namiot ze skóry z jelenia, ja tutaj mam mieszkać, ale tu jest tylko jeden śpiwór, mamo, gdzie mam spać?
A ty, synek, będziesz spał pod tamtym drzewem.
E, pod tym drzewem? Że ja mam spać pod tym drzewem? Co? Nie, proszę, tylko nie to, mamo, proszę, ale możemy się jakoś tutaj, nie wiem, rozłożyć w dwójkę.
Masz tam spać, powiedziałam, więc tak ma być i nic tutaj nie gadaj.
E, e, a, dobrze, dobrze, mamo, dobrze, dobrze, będę spał pod tym dziwnym drzewem, jak jakiś totalny menel, moi drodzy, przy ulicy pod jakimś rowem.
Ale cześć, synek, w ogóle, bo ja cię nie adoptowałam bez przyczyny, ty będziesz mi do czegoś potrzebny.
Do czego, mamo, będę ci potrzebny? Przecież ty nic nie masz.
No właśnie, nic nie mam, ale mam zamiar mieć wszystko, więc ty będziesz musiał, synek, kraść w moim imieniu dla mnie różne rzeczy.
Jak to kraść? E, jak to, jak to kraść?
To łopatą, synek, masz pójść do restauracji i straszyć ludzi, że ich zakopiesz tak, aby dali ci pieniądze.
Że co?
Nie, to jest jakaś pomyłka, nie, nie, ja, ja, ja uciekam stąd, nie, ja pójdę, ja powiem na policji, pójdę, powiem wszystko, że powiem, że ty takie rzeczy robisz.
O nie, syneczek, jak ty pójdziesz na policję, to ja pójdę, że ty mi uciekłeś i do poprawczaka trzeba cię wysłać.
No dobra, mamo, dobra, daj mi tą łopatę, pójdę tam, tylko daj mi spokój, daj mi spać pod normalnym, normalnym domu. Dobra, mamo, to gdzie jest ta restauracja?
Chodź za mną, synek, tylko szybko, bo nie chce mi się tam stać nie wiadomo ile.
E, mamo, czy do tej restauracji właśnie, to jest elegancka restauracja, ja mam tutaj z łopatą wyjść i zastraszać ludzi?
Dokładnie tak, synek, zgadłeś, dokładnie tak. Masz tam wejść i masz tam straszyć ludzi i generalnie wyłudzić od nich hajs.
Eee, e, dobrze, dobrze, mamo, dobrze, już. Dobra, już wchodzę, słuchajcie, tam już wchodzę, mam co, mam ich straszyć łopatą, że ich zakopię? To jest jakaś, to jest jakaś paranoja. Dobra, mamo, a ty będziesz co, patrzeć, jak ja to robię?
Dokładnie tak.
O, dobra, dobra, wchodzę już tam, wchodzę naprawdę, już tam wchodzę. Zobacz, tu, tu, zobacz, tutaj się zobaczyć ludzie w ogóle. Wyskakiwać z hajsu, albo dostaniecie łopatą, albo was zakopię, wyskakiwać z hajsu.
Ej, ej, zaraz, co ty chcesz, dzieciaku? Co ty od nas chcesz? Wynocha stąd!
Kim ty jesteś, żeby chcieć od nas kasy? Wynocha stąd.
Tak, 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 na pewno. A chcecie dostać tą łopatą pod, wiecie, wiecie gdzie i chcecie, żebym was zakopał żywcem? Bo coś mi się wydaje, że te pana okulary to były drogie jak ta pana teczka z pieniędzmi.
Nic ci nie damy, wynoś się stąd!
Ej ty, bo zaraz, a masz, a masz łopaty, a masz.
A, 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 dobrze, masz już te pieniądze, bierz je, bierz je i wynocha stąd i odejdź, zostaw nas w spokoju.
Dobrze, dobrze, mamy kasę już, mamy kasę, słuchajcie. Piękny hajs, zobaczcie, piękny hajs. Dobra, więc e, macie tutaj, czy macie szczęście, że nie dostaliście mocy łopatą i tutaj siedzieć, nie wychodzić. A jak tylko ktoś zadzwoni na policję, to rozprawimy się z wami.
Wynocha stąd!
E, dobra, dobra, mamo, mamo, udało się, zobacz, mamo, mam gotówkę, mam prawdziwe pieniądze, zobacz, udało się.
Dobrze, synek, bardzo dobrze. A teraz masz mi je oddać i siedzieć cicho do końca dnia.
E, mamo, ale jak tam się cicho do końca dnia? No przecież to byłem dla ciebie jakieś siedemset robuxów i ty, co ty mówisz takie brzydkie rzeczy?
Do domu, ale już! Dobra, synek, teraz mam dla ciebie bojowe zadanie. Oczywiście nie myśl sobie, że będziesz mógł spać pod namiotem albo gdziekolwiek. Masz mi teraz oddać te pieniądze i się wynosić stąd pod swoje drzewo.
Dobra, mamo, już, czemu ty jesteś taka niemiła, naprawdę?
Oddawaj hajs! Ale jestem teraz bogata, a ty nie dostaniesz nic.
Dobra, mamo, już się kładę, czemu ty jesteś taka niemiła?
Ej, ej, zaraz, zaraz, nie kładziesz się jeszcze, w ogóle się jeszcze nie kładziesz. Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz to ty masz iść i obrabować bank. Masz mi przynieść wszystkie pieniądze z banku, a później masz pójść na policję i na początku dać im pieniądze, a później pójść na policję i powiedzieć, że to ty okradłeś bank, pójdziesz do więzienia, a ja będę bogata i będę miała dużo pieniędzy.
E, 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 nie, to jest jakaś przesada, nie, ja, ja wychodzę stąd, ja wychodzę.
Nigdzie nie wychodzisz, albo dostaniesz tej spluwy.
Mamo, czemu ty robisz takie rzeczy? Dobra, już słuchajcie, nie, ja naprawdę mam pecha do tych mam, słuchajcie, ta mama to jest jakaś, nie wiem, jakaś masakra w ogóle. Nie, słuchajcie, gdzie jest ten bank? Gdzie jest ten bank, mamo?
Tam, idziesz za mną, idziesz za mną, tam jest dalej bank. Dobra, teraz ja ci dam ten pistolet i bombę i masz pójść i obrabować i wyciągnąć cały hajs z tego banku, a jak nie, to się rozprawimy z tobą.
Dobra, mamo, już spokojnie, naprawdę, tylko bez takiej agresji. Dobrze, daj mi w takim razie ten pistolet, daj mi bombę, a ja tam pójdę i spróbuję coś zdziałać, naprawdę. Nie obiecuję, ale...
A więc dobra, wszystko już dostałeś. Masz teraz tutaj pistolet I bombę. I teraz masz iść i obrabować dla mnie bank.
Dobra, mamo, już, jak ja to zrobię? Jak ja teraz obrabuję bank? Jestem dzieckiem, ja mam, słuchajcie, jedenaście lat. Jak ja mam teraz bank obrabować? Co ty, mama, mówisz w ogóle? Co ja mam pójść jedenastolatek, który obrabuje bank, ma tutaj z pistoletem i z bombą? Dobra, słuchajcie, dobra, muszę coś wykombinować. Dobra, słuchajcie, tu jest ten bankier, muszę teraz coś zrobić, żeby on mnie zobaczył. On ma nawet złoty garnitur. To jest napad, wyskakuj z hajsu. Poddaj się, ręce do góry.
O nie, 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 dobra, czego ty chcesz, młody dzieciaku? Czemu ty masz pistolet? Kto ci go dał? Lepiej mi go oddaj i pójdź do swojej mamy.
To nie, ja nie idę do mojej mamy. Masz mi teraz oddać kartę wstępu do sejfu, albo zrobię z tobą, o, to, to wszystko, rozmiażdżę cię tutaj na ścianie. Bardzo ładnie, ale teraz ty stajesz pod ścianą, tutaj stajesz pod ścianą i się nie ruszasz, dopóki nie skończę tutaj rabować tego banku.
O nie, pomocy, dobrze, już, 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 spokojnie, tylko nie rób mi krzywdy, ani mojej rodzinie.
Dobra, siedź tam, nie ruszaj się. Dobra, słuchajcie, gdzie jest safe? Mama, naprawdę, mama, to, to, to co mama robi, to jest jakaś masakra. Dobra, mam kartę. Ej, tutaj jestem, słuchajcie, przy sejfie i teraz, słuchajcie, nie wiem, czy tutaj się da wejść. Nie, słuchajcie, muszę ten safe chyba wysadzić. Mam bombę. Dobra, wysadzamy, poszedł safe. Dobra, słuchajcie, wybuchł właśnie safe, szybko. Yy, kasy, ile tu jest kasy w ogóle, dobra. Mamo, co ty tu robisz? Zostaw te, gdzie są te pieniądze?
Aha, ja je wzięłam, teraz wynoś się razem ze mną stąd.
Dobra, y, tu jest chyba, tu jest w ogóle to wyjście tajne chyba, dobra. Idziemy stąd, idziemy tutaj, idziemy, idziemy tutaj, tutaj, słuchajcie, tu jest jakieś przejście tajne w ogóle, gdzie my idziemy?
Szybciej, synek, bo nas złapią.
Tutaj chyba się wychodzi, tutaj zobaczcie, jesteśmy gdzie jesteśmy, jesteśmy w pralni, zobaczcie.
A teraz ty, synek, idziesz na policję i mówisz, że obrabowałeś bank, albo ja to zrobię, masz wybór.
Jak to, jak to ty idziesz na policję? Ja mam po, pójść na policję i powiedzieć, że obrabowałem bank? Co ty mówisz, mamo? To jest jakaś masakra, nic, nigdy czegoś takiego nie zrobię.
Nie masz wyjścia, bo inaczej ja, inaczej ja ciebie tam doniosę i będziesz siedział w więzieniu do końca swoich dni.
Dobra, mamo, dobra, ja już idę na policję, dobra, słuchajcie, nie dość, ta mama to jest jakaś oszustka, to jest najgorsza mama, jaką miałem w życiu, słuchajcie, każe mi obrabować, słuchajcie, bank, jeszcze obrabować, słuchajcie, jakichś ludzi biednych, a teraz mi każe iść na policję i się przyznać do tego, co to w ogóle ma znaczyć, słuchajcie, ale nie mam wyjścia, bo ona mnie odda do poprawczaka wtedy i na mnie doniesie. Dobra, słuchajcie, powiem to wszystko policji, nie wiem, czy mi uwierzą, może nie. Proszę pani, panie policjantki, jest naprawdę problem, słuchajcie, ja mam jedenaście lat, a moja mama kazała mi obrabować bank, wysadzić safe generalnie i obrabować ludzi w restauracji i naprawdę mówię prawdę, zobaczcie, to jest jej pistolet, to jest bomba, którą mi dała, a to jest karta wstępu do banku, to są dowody, proszę, pomóżcie mi.
Ej, ej, młody, skąd ty to masz? Co to w ogóle, co to ma znaczyć? Co ty tutaj robisz?
Mówiłem właśnie.
Ej, zaraz, bo my cię aresztujemy za moment. Co ty w ogóle, tłumacz się zaraz, masz tylko powiedzieć, co się tutaj dzieje.
Zobaczcie, mama tam stoi.
Hehe, teraz będziesz siedział, a ja mam cały haj.
Dobra, proszę pani, proszę, naprawdę musicie mi uwierzyć, moja jest, moja zła mama adoptowała mnie dwa dni temu i od tamtego czasu każe mi tylko napadać na ludzi i okradać ich, bo ona chce mieć pieniądze, bo ona jest bardzo biedna, mieszka w takim szałasie, o tutaj, zobaczcie, jest taki, jest taki jakby namiot i ona tam mieszka, ale musi, muszą mi panie pomóc.
O nie, nie, młody, ty wymyślasz, chciałeś specjalnie okraść ten sejf, zamykamy cię w więzieniu i nie masz wyjścia.
O nie, słuchajcie, to jest mój koniec, idę do tej celi i to jest mój totalny koniec. W ogóle zobaczcie, kto tutaj jest w tej celi. Tu w ogóle kto jest, słuchajcie, nie, dobra, to jest mój koniec, to jest mój naprawdę koniec. Słuchajcie, już nigdy stąd nie wyjdę, zostałem jedenastolatkiem w więzieniu.
Kim wy, przepraszam bardzo, jesteście?
Witaj, synku, wykupiłam cię z więzienia, pójdziesz ze mną i z, i z twoim starszym bratem. Siema.
Siema, cze cześć w ogóle, ale co wy w ogóle, co wy tu robicie? Jestem, jestem dzieckiem porzuconym przez taką mamę biedną, która generalnie porzuciła mnie i kazała mi napaść w więzieniu.
Wiem, wiem, właśnie słyszałem twoją historię i naprawdę się tobą zainteresowałam. Musisz być mega odważny.
No, no jestem w sumie, no dobra, to co, wychodzimy w takim razie.
Tak, wychodzimy.
Do widzenia, do widzenia. E, e, dobrze, słuchajcie, naprawdę, co to jest jakaś, słuchajcie, bogata, ona ma, zobaczcie, koszulkę Gucci. Ona musi, co to jest jej limuzyna? Co ona jest w limuzynie?
Tak, to jest moja limuzyna, wsiadaj tutaj.
Wow, słuchajcie, pierwszy raz w życiu jadę limuzyną. Naprawdę, dokąd my, słuchajcie, jedziemy? Gdzie ona może mieszkać w ogóle? Że co, słuchajcie, ona musi być mega bogata.
Idziemy do twojego nowego domu, synek.
Gdzie jest ten, czy to jest ten dom? Zobaczcie, jaka gigantyczna willa, co jest w ogóle? To jest niby mój nowy dom?
A więc dobra, synek, zapraszam cię do domu. No właśnie do domu, mordo. Y
Dobra, słuchajcie, to jest, a to jest w ogóle mój brat teraz starszy. Dobra, słuchajcie, jaki to jest wielka willa, słuchajcie, z namiot, w namiocie spałem ostatnio, teraz jestem w takiej wielkiej willi, że co? Jakie są w ogóle, zobaczcie, jakie są dwie lodówki nawet, tutaj jest chyba wszystko. Ale mamo, czemu w ogóle, czemu ty mnie adoptowałaś?
Jesteś taki odważny, więc chciałam generalnie kogoś takiego poznać i adoptować. Też generalnie bardzo cię lubię.
E, aha, okej, czyli, no dobra, ale to w takim razie gdzie ja będę tutaj spać i w ogóle co ja mam tutaj takiego, że tak powiem, robić?
Chodź, pokażę ci twoje łóżko.
Tutaj będzie moja sypialnia, zobaczcie, mam najlepszy widok.
O, tutaj będziesz spał generalnie, ale tutaj jest twoja łazienka zaraz obok.
Tu obok jest moja łazienka. Tu są w ogóle jakieś pralki. Jej, jaki to jest luksusowy dom, zobaczcie, czemu ja mam, czemu ja mam taki dom z willą w ogóle, po, zobaczcie, tu jest obok w ogóle nas jezioro. Mamy własne, prywatne jezioro, słuchajcie, i co ja teraz tutaj będę robił?
Dobra, słuchaj, synek, cały ten dom jest do twojej dyspozycji. Baw się gdzie chcesz, ale w zamian oczywiście musisz nas nauczyć, jak obrabować bank.
E, że co? Że co mam w zamian was nauczyć, jak obrabować bank?
Dokładnie, masz nam powiedzieć, jak obrabować bank i mój synek też będzie je, obrab- będzie je rabował.
E, e, czyli mam teraz szkolić tego młodzieńca, jak rabować bank? Co? A, ale nie ma jakiegoś, jakiegoś innego sposobu może na to, czy cokolwiek w ogóle?
Nie, daję ci wszystko, masz mnie chociaż tego nauczyć.
E, no, no, no dobra, dobra, słuchaj, to kolego, chodź w takim razie za mną, to powiem ci wszystko, okej? Chodźmy w ogóle na górę, może tego domu, chodź za mną, w takim razie to nauczę w takim razie cię, jak to robić. Tu jest w ogóle jakiś wielki, jakiś wielki telewizor, zobaczcie, jaka wielka plazma. E, dobra, słuchaj młody, generalnie potrzebujemy dwóch rzeczy, trzech w sumie rzeczy. Potrzebujemy karty wstępu, potrzebujemy pistoletu i potrzebujemy bomby. To jest, synek, nasza sprzątaczka.
Cześć! E, dzień dobry pani, dzień dobry. Dobra, czas na obiad, siadajcie.
Dobra, słuchajcie, siadam przy stoleku, obiad, obiad!
Okej, co tutaj dla was przygotować? Mój synalek dostanie najlepsze sushi i pizzę.
Okej, ja też dostanę.
O nie, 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 ty dostaniesz to jabłko, ty jesteś moim ulubionym synalkiem.
Co? Czemu ja nie jestem ulubionym? Hehehe.
Jedz teraz z- zgniłe jabłka, to ja jestem od ciebie lepszy.
Ale w ogóle czemu mamy taką maskę kota? Ej, ale mamo, naprawdę, czy nie możesz nas traktować porówno?
Nie, bo nie jesteście równi, to jest mój ulubiony synalek. No właśnie, he he he. Od teraz to ty będziesz jego służącym, masz się go słuchać i robić wszystko, co on ci każe. Twoje pierwsze zadanie, wyczyść mój pokój i umyj toaletę. A później masz przechodzić za mnie poziomy w grach i masz mówić, że to ja gram, a nie ty.
Że, że co, mam, mam grać w gry za, za niego i mówić, że to, że to on gra?
Że co?
Masz robić wszystko, co ja chcę, bo inaczej wydalimy cię z tego domu do tego namiotu śmierdzącego.
Nie, słuchajcie, czemu? To jest jakaś zarozumiała rodzina.
I nie chodź mi tu po stole, bo będziesz śmiecił.
Nie, słuchajcie, nie, ja naprawdę już nie mam siły, nie mam siły, słuchajcie, ja idę się wykąpać w tym jeziorze. Cokolwiek w ogóle, nie wiem, czy to jest jakieś wyjście. Nie, słuchajcie, ja idę sobie popływać w jeziorze, naprawdę.
Ej, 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 zaraz, to jest moje jezioro, tobie nie wolno tu pływać, masz się mnie słuchać, ani tutaj nie wchodź do tego jeziora.
Że co, że nawet do jeziora nie mogę wejść? Nie, naprawdę, nie, to jest jakaś jeszcze gorsza rodzina niż poprzednia. Chociaż popływam sobie, czy coś, bo kraulem sobie popływam, czy, czy cokolwiek w ogóle.
Masz pływać żabką, masz pływać tak jak ja chcę i masz robić to, co ja chcę, jasne. Nie wolno ci pływać kraulem.
Eee, a wiecie co, moi drodzy, ja już do tego naprawdę nie mam siły.
Hehe, jaki ty jesteś w ogóle śmieszny i beznadziejny, ha, ha, ha.
Eee, wiecie co, nie, ja, ja słuchajcie, ja wychodzę stąd, ja stąd uciekam.
Ej, gdzie ty uciekasz? Co ty robisz?
Nie, słuchajcie, ja uciekam z tego domu, nie, nie, to jest jakaś masakra, słuchajcie, ja stąd uciekam, będę żył dalej pod namiotem, będę żył, słuchajcie, dalej, nie wiem, gdziekolwiek. Nie, słuchajcie, ja wracam do tego przedszkola, naprawdę, ja już tutaj wracam.
Ej, co ty tu robisz? Przecież byłeś adoptowany.
No, no, byłem adoptowany, ale już naprawdę, ja już nic pani nie mówię, bo pani i tak nie uwierzy, co się ze mną działo i co robiłem. Naprawdę, ja wracam tutaj do tej kołyski, ja się tutaj kładę i słuchajcie, czekam na kolejną adopcję, albo nie wiem w sumie co, ale to byłoby na tyle, słuchajcie, do widzenia, cześć, elo i pa, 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 pa.